Dzień dobry, witajcie serdecznie widzowie po krótkiej przerwie na kanale. Dzisiaj film, o którym nawet nie myślałem, że będzie on miał miejsce. I wydarzyło się to, że kwoka Halina zeszła z jajek. Chcecie wiedzieć, dlaczego ona zeszła? Jakie były tego przyczyny? Ile jej dni jeszcze zostało do klucia się piskląt i wiele innych, to koniecznie zostań do samego końca. Oczywiście zasubskrybuj kanał z dzwoneczkiem, by być na bieżąco, zostaw łapkę w górę. A teraz lecimy z tym filmem. Jak widzicie, znajdujemy się teraz tutaj przy gnieździe Haliny. Ona tutaj wysiadywała jajka, aż w końcu postanowiła zejść. I pytanie pierwsze. Dlaczego ona zeszła z tych jajek? Odpowiedź jest jedna i bardzo prosta. Kwoki schodzą z jajek wtedy, kiedy po prostu chcą i mają na to ochotę. A żadnych sposobów na zapobieganie temu nie ma. Bo krótko mówiąc, one schodzą wtedy, kiedy chcą. Jak widzicie, mamy tutaj 7 jajek i było ich wszystkich 10. A co z tymi trzema się stało? No właśnie. Ja tak sam do końca też nie wiem, co się z nimi stało, ale domyślam się, że po prostu Halina mogła zjeść te jajka. Aż 3. Do klucia się piskląt zostało jej jeszcze 7 dni, czyli jeszcze jeden cały tydzień, więc już raptem niedużo, ale po prostu Halina nie chciała już dosiedzieć do samego końca, nie miała już więcej ochoty, dlatego sobie postanowiła, że zejdzie. Na początku ona zaczęła stać na tych jajkach i jajka były coraz zimne. Ja jeszcze miałem nadzieję, że ona się weźmie w garść i zacznie jeszcze dobrze siedzieć. Ale później bardziej stała, stała i stała, aż postanowiła zejść. Oczywiście Halina była cały czas wypuszczana do jedzenia i picia, ale nie miała już takiej dużej możliwości jak kwoka Barbara, że nasadziłem ją bezpośrednio w odchowalniku w gnieździe i kiedy chciała, to mogła bezpośrednio wyjść się najeść i napić. Ale mam również drugi odchowalnik i tam chciałem też nasadzić Halinę, ale rozmyśliłem się z tego powodu, gdyż jest tam Dość spory bałagan, nie ukrywam. I trzeba by było to uporządkować, a nie było już zbytnio czasu. A Halinkę nasadziłem tutaj we wiaderku. Naścieliłem jej tutaj siana, słomy. Tak pomieszałem to wszystko i myślałem, że coś z tego będzie, że coś się wykluje. Miałem taką nadzieję. Wszyscy czekaliśmy na ten moment, klucie się piskląt od Haliny. Ale cóż, wyszło jak wyszło, Halina zeszła i już jest trudno. Już z jajek nic nie będzie, nic się nie wykluje. Ewentualnie zaraz mogę te wszystkie jajka tutaj rozbić i zobaczymy, czy jakieś pisklęta były, czy nie. No bo na pewno w jakimś jajku był, ale to się wszystko wyjaśni po rozbiciu tych jajek. Jak widzicie, Halina jest tutaj, przed obiektywem kamery. Niestety już nie zachowuje się jak prawdziwa kwoka. Nie wydaje tego swojego charakterystycznego dźwięku, nie pstroszy piór. Zachowuje się po prostu jak zwykła, normalna kura. Już nie czuje tego swojego instynktu macierzyńskiego, tego instynktu do dzieci. Zobaczymy, może kiedyś jeszcze sobie usiądzie, bo też była taka sytuacja, że ona w tamtym roku też była nasadzona, też siedziała, a później też sobie postanowiła zejść i też z tych jajek nic nie było. Oczywiście gdybym miał inkubator, to też bym mógł jajka podłożyć do inkubatora, ale inkubatora nie mam, więc nic z tego nie będzie. A moim zdaniem najlepsze są lęgi naturalne, ale wszystko ma swoje plusy i minusy, jak i lęgi naturalne, jak i lęgi elektroniczne z inkubatora. Dobrze, moi drodzy, teraz został tutaj w gnieździe od Haliny 6 jajek, bo jedno już rozbiłem, ale rozbijemy teraz kolejne, więc bierzemy, kładziemy. Oczywiście znajduje się tutaj na oborniku, bo tu jest najlepsze miejsce do tych rozbijania jajek. Mam tutaj oczywiście taki mały kołeczek i rozbijemy to jajko. I teraz zobaczymy, co będzie. Nie, tutaj nic nie było. Sam po prostu zbóg, samo żółtko. Choć tutaj był, widzicie, zarodek, była ta biała plamka, czyli kurczak jeszcze miał szansę. A tutaj mamy to pierwsze jajko, które rozbiłem wcześniej, gdy nie pokazałem wam. Też był tutaj kurczak, bo widzicie, czerwona krew była. I rozbijamy kolejne. Zobaczymy.
O, też coś tutaj było, bo też widać czerwone. O, można zauważyć, tutaj są takie czerwone plamki, taka krew. Teraz lecimy wszystkie naraz, jajka. Dobra, więc wszystkie jajka tutaj rozbite i były 4 pisklęta, znaczy zaczynały się dopiero rozwijać. Byłyby na 7 jajek, bo nie wiadomo ile by było na 10, bo Halina tamte 3 zjadła. Ale chociażby były 4, dobre i to. Ale cóż, takie życie, o. Widzicie? Jest tu takie coś. Kurczaczek. Wszystko się dopiero zaczynało powoli rozwijać. Dobrze, kończymy ten film i do następnych lęgów, może będą bardziej udane. Ważne, że Barbara coś ma i pisklęta mają się cało i zdrowo. Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć!